Hej, duszyczko. Czy porażka to na pewno porażka? Czy poniosłaś faktycznie porażkę? Chciałabym Ci troszkę naświetlić coś w tym temacie i podnieść Cię na duchu, kiedy masz bagaż złego sumienia i bagaż porażek. Duszyczko, dokonałaś wyboru. I ten wybór nie był ani zły, ani dobry, tylko był po prostu wyborem, który ma swoje konsekwencje. I mamy tendencję do tego, żeby albo nasz umysł, bo to nie my, to nie nasze serce i nie nasze światło, nie nasze wyższe ja chce oceniać, tylko nasz umysł chce oceniać. I kiedy ocenia coś jako porażkę, kiedy mówi, że to był zły wybór, kiedy włącza nam się program złego sumienia, a mogłam zrobić inaczej, a gdybym wybrała wtedy inaczej. I mówi do nas ten głos i jest on w tle ochroną. Nasz umysł zawsze chce nas trzymać w strefie komfortu i próbuje nas złym sumieniem i oskarżaniem nas, że mogliśmy zrobić lepiej, uchronić przed tym, żeby to się nie powtórzyło w przyszłości. Jednak pojawiła się ta konsekwencja i teraz mamy w ręku wynik naszego wyboru. I od nas zależy, czy to jest porażka. A może to jest chwila, w której motywujemy się, zbieramy gruzy i lepimy z tych piękne arcydzieło? Dlaczego nie? Dlaczego porażka to nie może być sukces wyboru? Na tamten moment wybrałaś i wybrałeś najlepiej dla siebie, jak potrafisz. Albo dla kogoś innego, jeżeli stałaś przed decyzją, żeby ją podjąć komuś innemu. Czasami bierzemy na siebie taki ciężar. I teraz stoimy przed tą konsekwencją i mamy ją w ręku. Porażka to jest sukces wyboru. To jest sukces, że w tamtym momencie wybrałaś najlepiej, jak potrafisz. Twoje myśli, twoje przekonania, twoje serduszko, wszyscy w tobie byli na tamten moment u granic swoich możliwości i wybraliście najlepiej, jak potrafiliście. Tutaj wy wszyscy, twoje wyższe ja, twoje serduszko, twoje myśli, twoje przekonania. I dlaczego ma być to negatywne? Dlaczego ma być to porażka?
Dlaczego wybór nie może być po prostu wyborem z konsekwencją bez oceny? Spróbuj to przyjąć w sposób neutralny. Spróbuj to podjąć jako motywację do rozwoju. Skoro myślisz, że coś się nie udało albo że coś mogło pójść lepiej, zrób to tym razem inaczej. Spróbuj na bazie tej konsekwencji, tego wyboru, tego, co masz teraz w ręku, tego wyniku, spróbuj na bazie tego zmotywować się, żeby iść do przodu i żeby wziąć to jako lekcję, a nie jako porażkę. Twoje serduszko wie, że zrobiło tak, jak potrafiło najlepiej. Nieprzyjemne to jest powiedzieć mu, wiesz co, ale mogłaś lepiej, mogłeś lepiej. Na tamten moment to było najlepiej. I w tym momencie, tutaj, tu i teraz, masz wybór, żeby iść inną drogą, żeby zrobić to inaczej. Jeżeli jesteś z tego wyniku niezadowolona, zmotywuj się, idź do przodu, wyprostuj koronę i zobacz, co z tego możesz zrobić fajnego. Zobacz, dzięki temu wiesz, jak nie chcesz, żeby było. <laughs> Dzięki temu wiesz, że ma być inaczej. I jeżeli weźmiemy tutaj ocenę umysłu, możesz to zrobić lepiej, możesz to zrobić kreatywniej, możesz to zrobić bardziej kolorowo. To zależy, co dla ciebie teraz było tą porażką. I jeden z bardzo bolesnych tematów jest to, kiedy na przykład rozstajemy się z partnerem i mamy moment, w którym chcemy do niego wrócić, ale on nie chce wrócić. Albo odeszliśmy od pracy, jesteśmy w nowej pracy i ta nowa praca jest gorsza. Według umysłu, tak gorsza. Nie chcę z góry nałożyć pieczątkę, że ta praca akurat jest gorsza, ale ty na przykład czujesz się w niej gorzej niż w tej poprzedniej. Albo dokonałaś jakiegoś innego wyboru i teraz jednak czujesz, że to nie był ten wybór. W tym momencie możesz być z siebie dumna i dumny, że miałaś odwagę pójść w tą stronę. I możesz przyjąć do siebie uczucia niewygodne. Coś w tej niewygodzie chce ci powiedzieć. Coś w tym niemiłym uczuciu, które teraz przechodzisz, chce ci powiedzieć, wszystko jest rozwojem. Wszystko jest na twojej drodze odpowiednie. Wszystko na twojej drodze jest sukcesem, bo jest to twój wybór, bo twoje serduszko, twoje wyższe ja, twoja cała ty, twój cały ty, wszyscy wybraliście razem najlepiej, jak potrafiliście. I coś w tej niewygodzie, w tym niewygodnym uczuciu chce ci o czymś powiedzieć. Tam jest jakaś wiadomość ukryta dla ciebie. I kiedy usiłujesz wrócić do partnera i on nie chce, to jest dla ciebie. Uwierz mi, że ten wybór, którego dokonałaś, jest dla ciebie. Skoro on nie chce do ciebie wrócić, poczekaj, aż przyjdzie ktoś dla ciebie, kto Z wielkim napisem tak, ty jesteś kobietą mojego życia, albo ty jesteś mężczyzną mojego życia, do ciebie przyjdzie. Kiedy ta praca, w której jesteś teraz, jest niewygodna, a w pracy wcześniej było lepiej, to dlaczego chciałaś zmienić miejsce pracy, skoro tam było lepiej? Skoro tam faktycznie było lepiej, nie odeszłabyś, nie odszedłbyś z tej pracy, tak? I skoro teraz jesteś w pracy, w której jest niefajnie, idź do nowej pracy albo poszukaj tej wiadomości w sobie, co tam jest takiego niewygodnego. Czy to może są koledzy, szef, czy to może krzesło jest niewygodne? Coś tam jest, jakaś wiadomość jest ukryta w tym. I pogratuluj sobie sukcesu wyboru. Wyszłaś za granicę swojej strefy komfortu. I to jest sukces. Każda zmiana, każdy wybór jest sukcesem. Dlatego uważam, że każda porażka, albo jak nazywamy to porażką, albo mamy z jakiegoś powodu złe sumienie, to wszystko jest konsekwencją wyboru i to wszystko może nas zmotywować do pójścia dalej. To jest doświadczenie. Kochana duszyczko, bądź dla siebie dobra i pamiętaj, że wszystkich wyborów dokonujesz z najlepszej wersji siebie. Miłego dnia.